Dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa. Oczywiście rok 2019 na rok 2020. Gdzie trafiliśmy? Trafiliśmy do sklepu świętego w centrum miasta na ulicy Kupieckiej, oczywiście w Zielonej Górze, w Green City, sklep święty. Dlaczego sklep święty? Dlatego, że tutaj możemy kupić wszystko, co jest związane, jak to się z modlitwą, z trwaniem, jeżeli chodzi o trwałość wiary w Boga, a także wszystkie rzeczy, które są na przykład do komunii, do chrztu, piękne kartki. Tutaj, drodzy Państwo, jak to się można zakupić wszystkie rzeczy. Zresztą co roku Państwo wiedzą o tym, że filmy są pokazywane, ale są tutaj rzeźby, obrazy, najróżniejsze przedstawienia wystroju wnętrza, jeżeli chodzi o po prostu świętości. Wszystko, co związane ze świętościami. Ja dla Państwa już kończę ten filmek, dlatego że ma być to tylko uryweczek filmu, a tak naprawdę sklep święty jest oczywiście co roku. Zrobię dzisiaj piękne fotografie z zewnątrz i zaprezentuję Państwu, jak to się mówi, jak co roku. Zakończymy tutaj, jak to się na wielkiej uczcie Pana Jezusa Chrystusa. Jeszcze może szybciutko tutaj, o, po kartkach przejrzę.
Tamte wieczerze są ładniejsze.
Które wieczorze? O, właśnie, proszę zobaczyć. Tutaj pani pokazuje cena 75 zł.
Bo to relief jest ten.
Tak jest. Czy to jest z drewna, czy nie?
Nie, nie, nie. Relief to jest.
Jak to się nazywa?
Odlew gipsowy, ale to jest taki utwardzany, że.
Piękny. Dobrze, sklep święty, do widzenia do roku 2020. Pozdrawiam panią.
Dziękuję, do widzenia.